Cześć, witajcie, z tej strony Robert i dzisiaj chciałbym Wam pokazać, no, w jaki sposób możemy poradzić sobie z niechcianymi powiadomieniami. Ja Wam kiedyś już to pokazywałem, na innym telefonie oczywiście, ale widzę, że jeszcze parę osób pytało, ale nie zajrzało do starych filmów, no i tak naprawdę wiem, że po prostu te filmy z Samsung Galaxy S cztery są najczęściej oglądane, więc może i tym razem Wam się to przyda. Mianowicie, no ja akurat nie mam teraz żadnej tutaj powiadomień takich, których bym, bym chciał się pozbyć tak naprawdę, ale czasami jak mamy zainstalowaną jakąś aplikację, ona wyświetla nam powiedzmy jakąś reklamę, co się też zdarza, mimo że powinno to być już blokowane w systemie Android, ale tak naprawdę no, powi- mamy powiadomienia, które no, nie interesują nas. Powiedzmy, że nie interesują nas powiadomienia dotyczące Google Play, czyli to, że nam się coś zaktualizuje, jeżeli mamy włączone automatyczne aktualizowanie, no to te aktualizacje przychodzą bardzo często, te aplikacje, jedna jest codziennie gdzieś tam, druga w drugi dzień i ciągle mamy jakby zapełniony ten pasek. Jeżeli chcemy się tego pozbyć, nie chcemy, żeby nam się pojawiały te wszystkie aktualizacje, czy też informacje dotyczące Google Play, przytrzymujemy sobie, klikamy sobie informację o aplikacji i w tym momencie możemy sobie wyłączyć po prostu powiadomienia, klikając ten tik tutaj i w tym momencie nie będą nam się pojawiały kolejne powiadomienia dotyczące tej aplikacji danej, którą tutaj mamy, czyli sklepu Google Play. I tyczy się to każdej aplikacji, oprócz aplikacji chyba systemowej, bo zauważcie, że na przykład jeżeli mamy tryb blokowania, to nie możemy wyłączyć tutaj tego, żeby nie pokazywał nam powiadomień. Więc tak naprawdę tyczy się to wszystkich aplikacji, które mamy doinstalowane albo są jakby preinstalowane później, ale nie są to aplikacje systemowe, więc możemy sobie spokojnie po prostu, tak jak wspomniałem w informacjach o aplikacji, wyłączyć powiadomienia i te aplikacje nie będą już nam przeszkadzać. Jest to bardzo pomocne w tym momencie, kiedy na przykład faktycznie pojawia się sporo tych aktualizacji, że coś się zaktualizowało, że plik został przez Bluetooth wysłany. No niektórzy nie chcą jakby tego typu powiadomień trzymać, co chwilę ich usuwać i tak dalej. Tak samo wystarczy mi na przykład powiadomienie o wiadomości tutaj ikonką jedynką, a nie chcą dodatkowych informacji tutaj na pasku powiadomień. Można to w ten sposób sobie po prostu wyłączyć w bardzo prosty sposób. Mam nadzieję, że to Wam trochę pomogło. Jeśli tak, to zapraszam do kolejnych filmów. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.